Witajcie Madridistas w tym wyjątkowym odcinku. W końcu stało się oficjalnie, Kylian Mbappé został nowym piłkarzem Realu Madryt. Kontrakt Francuza podpisany do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Niesamowita sprawa, bo ja już tutaj wielokrotnie mówiłem na swoim pierwszym kanale, że, że Kylian to jest mój taki wymarzony transfer do Realu, że ja go uwielbiam na boisku i dzisiaj to się stało. Przychodzi najlepszy piłkarz świata do najlepszego klubu na świecie, w Europie i w Hiszpanii. Niesamowity moment dla nas wszystkich kibiców Realu. Przychodzi zawodnik, który naprawdę da nam dużo jakości. Na pewno będzie nam dawał to, co jest najważniejsze w futbolu, czyli liczbę bramek. Na pewno Kylian, y, będzie strzelał dla nas dużo goli, także będzie miał dużo asyst, ale przede wszystkim co mnie cieszy, że w końcu mamy dobrego, dobrego, skutecznego napastnika, który, tak jak już wcześniej mówiłem, będzie nie tylko strzelał bramki, ale też stwarzał sytuację dla pozostałych naszych kolegów, Vinicius, Bellingham, Rodrigo. Także przychodzi wyjątkowy, wymarzony zawodnik do naszego klubu. osiem lat czekania, osiem lat czekania, które się opłacało, a były już głosy, że nie przejdzie, że Mbappé zostanie w Paryżu, bo tam mu lepiej mu płacą i tak dalej, i tak dalej. Później Kylian nie chciał przejść do Realu, bo wiadomo, chciał być legendą Paryżu. Ale ostatecznie Kylian doszedł do skutku, że w Paryżu nic nie wygra i Kylian naprawdę przejrzał na oczy. W końcu Kylian zrozumiał, że nie osiągnie z Paryżem nic, a to, co może osiągnąć, czyli wymarzoną Ligę Mistrzów, może osiągnąć z Realem Madryt. Ja mu tego życzę z całego serca. Życzę mu tych, y, pięknych bramek, tych asyst, tej jego pięknej gry. I przede wszystkim jako kibic Realu życzę mu zwycięstwa w Lidze Hiszpańskiej, w Superpucharze Europy, Hiszpanii, w Pucharze Hiszpanii i przede wszystkim w Lidze Mistrzów. Także czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło. Hala Madrid. Mamy to.